Góra, góra, dół, góra, góra, dół. Góra, prawo, dół, góra, prawo, dół. Góra, lewo, prawo, góra, lewo, prawo. Dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo, Góra, prawo, dół, prawo, dół, lewo, dół, prawo.
Góra, prawo, dół. Góra, lewo, dół, prawo, dół, lewo, dół.
Nie. Góra, prawo, dół, prawo, dół, lewo, dół, prawo.
Góra, dół, dół.
Ach, Wełniak, możesz po prostu zamknąć tą mordę.
Widzisz mnie? Nie mamy wiele czasu. Musisz...
Wełniak, gdzie się schowałeś? Nie skończyliśmy naszej gry w FNF.
Słuchasz mnie! Musisz niszczyć kasety, nie pozwól, by mnie przerobili na kepsa! Mam śmieszną grę, możemy grać od kiedy co dzień na przygody chcę gnać. Zrobiliśmy coś nowego, nielegalnego i niebezpiecznego. Amenda, myślałem, że... Okej. Wskaż, który sklep, bo chcę gąska dla mej przyjaciółki, która jest jak gąska. Więc szybko bądź, nie ociągaj się, nie, zanim ta kaseta nagle urwie się. Czy nie masz to gdzieś? Marnujesz mój czas, a czas to pieniądz. Odpowiedź jest tam, więc co, jesteś ślepy lub długo coś szukasz? Przestań, to nie fair, ty wciąż mnie nie
słuchasz.
Nigdy mnie nie znajdziesz, nigdy nie próbujesz ujrzeć ponad szum na ekranie.
To nie mogę kontrolować i to już wiem, że nie ma znaczenia, co jest w środku mnie. Ja nie pamiętam, nigdy nie widziałam też mnie, gdzie fabuła nie jest upośledzona. Jestem gdzieś na zewnątrz, pleśniejąc gdzieś wewnątrz, ale nigdy mnie nie słuchasz.
Amenda, Amenda.
Słuchasz nigdy mnie. Nigdy mnie nie słuchasz. Nigdy.
Amenda, Amenda, Amenda.
Moglibyśmy mieli dobry czas, jeśli byśmy odpoczęli. Dlaczego nie położysz swoich rąk na me i się uspokoisz od otaczającej zieleni? Myślisz, że coś pleśnieje? Cicho, nic się nie dzieje. Coś tutaj jest na rzeczy. Schizofrenię się leczy. Boisz się o tym mówić? Gadasz jak wariatka, czy to ja, czy tyś idiota?
Odpowiedz na moje pytanie.
Musisz odpowiadać.
Odpowiedz na moje pytanie!
Czy nie masz to gdzieś? Marnujesz mój czas, a czas to pieniądz. Wypuść mnie stąd, ty durniu!
Nigdy mnie nie znajdziesz, nigdy nie spróbujesz ujrzeć ponad szum na ekranie. To nie mogę kontrolować i to już wiem, że nie ma znaczenia, co jest w środku mnie. Ja nie pamiętam, nigdy nie widziałam też mnie, gdzie fabuła nie jest upośledzona. Jestem gdzieś na zewnątrz, później ją gdzieś wewnątrz, ale nigdy mnie nie słuchasz!
Amenda,
Nigdy mnie nie słuchasz!
Amenda, Amenda.
La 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 la, nigdy mnie nie słuchasz! La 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 la.
Amenda, Amenda, Amenda,
Ach, wełniak.